Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Znalezione Przeczytane. Dzisiaj przychodzę do Was z formułą nieco luźniejszą, z formułą book tagu, ale zanim przejdziemy do pytań tego book tagu, to kilka, a może nawet kilkanaście słów tytułem wstępu. Moi mili, w tym tygodniu liczba subskrybentek i subskrybentów mojego kanału przekroczyła magiczny tysiąc, co jest dla mnie bardzo miłą wiadomością, którą chciałam się z Wami podzielić i serdecznie Wam oczywiście podziękować za obecność na moim kanale, za zaufanie. Powiem Wam szczerze, że jako dla osoby, która no bardzo krótko na tym BookTubie się udziela i też w zasadzie poza kanałem nie funkcjonuje w żadnej przestrzeni książkowej, na przykład na Bookstagramie, to ta liczba jest dla mnie naprawdę satysfakcjonująca, jeszcze zważywszy na to, że też lektury, z którymi ja przychodzę, treści, z którymi przychodzę, to są no bardzo często książki, które są gdzieś tam daleko od tego głównego nurtu, więc tym bardziej się cieszę i bardzo serdecznie Wam dziękuję. Dziękuję też i witam serdecznie nowe osoby, bo po ostatnim odcinku, tym book haulowym, dosyć sporo tych nowych osób tutaj przybyło i mam nadzieję, że no, będziecie też odnajdować tutaj jakieś dla siebie wartościowe treści i zaglądać i komentować. Serdeczne dzięki. A teraz, zanim przejdę do pytań, to jeszcze powiem Wam w ogóle, dlaczego przychodzę z booktagiem lekturowym. Lektury to jest taki temat, który jest zawsze gorący bardzo jesienią, we wrześniu. I tak trochę też teraz dzieje się w moim domu. Dzieciaki we wrześniu wróciły do szkoły i gdzieś tam dużo się o tych lekturach rozmawia. Trochę też w kontekście, powiem Wam szczerze, tych ostatnich, mm, e, ostatniego zamieszania wokół listy lektur i poczynań ministerstwa. E, bardzo dużo w tym jest moim zdaniem paniki i takiej ogólnie przesady. Tutaj chciałabym Wam jeszcze polecić bardzo ciekawy film, który nagrała niedawno pani Ania z kanału Czytam i Piszę, która recenzowała kilka tygodni temu książkę Mikołaja Marceli. Ogólnie książka dotyczyła szkoły, współczesnej szkoły. Autor stawiał tam taką bardzo ciekawą tezę, że współczesna szkoła jest dziewiętnastowiecznym skansenem, ale tam się pojawił też bardzo ciekawy wątek w tej recenzji pani Ani lektur szkolnych, gdzie autor <laughs> określał kanon szkolnych lektur jako największy fetysz współczesnej szkoły. Bardzo śmiała, przyznacie, teza. Więc to też mnie gdzieś tam, no, w pewnym sensie skłoniło do e, takich trochę przemyśleń związanych ogólnie z lekturami, ale do samego booktagu, który ma być trochę luźniejszą mimo wszystko formą, nie jakąś taką bardzo poważną dyskusją. To skłoniło mnie też wykonanie tego tagu przez Dorotę z kanału ZABUKOWANA.
Nie pozwoliłam sobie też tam w komentarzach pod filmem Doroty co nieco skomentować i Dorota mnie bardzo serdecznie wtedy namawiała i motywowała do tego, żebym sama taki book tag wykonała. Też wrzucę oczywiście oprócz linka do recenzji tej książki pani Ani również link do filmu Doroty. No i dodam jeszcze, że autorką pytań do tego tagu jest dziewczyna, która prowadzi kanał ESA Czyta. Też oczywiście, jeśli jeszcze nie znacie, no to zaglądajcie do Esy. Esa bardzo długo, już wiele lat prowadzi kanał. Ostatnio chyba trochę mniej e, nagrywa, z tego co mi się wydaje, natomiast to jest kanał z wielką pasją do literatury. Tam książki zawsze są na pierwszym miejscu, więc warto, warto rzeczywiście też do niej zaglądać. No i tyle. Wstęp rzeczywiście, wybaczcie, przydługi. Pierwsze pytanie, przechodzimy do rzeczy. Moja ulubiona lektura szkolna. Moi drodzy, powiem Wam szczerze, to jest bardzo trudne pytanie, dlatego że lektury czytamy przez bardzo długi okres, okres szkoły podstawowej i liceum, to jest jakieś dwanaście lat. No i wymienić tutaj na tak długim okresie własnego życia, kiedy człowiek dojrzewa, dojrzewa też jako czytelnik, jedną lekturę, nie wiem, czy to jest realne. Więc ja sobie pozwoliłam wymienić tych lektur więcej i sobie podzieliłam te lektury, żeby wymienić te ulubione na okres wczesnej podstawówki, późnej podstawówki i właśnie liceum. I pierwsze nazwisko, pierwsze lektury, jakie w ogóle przychodzą mi do głowy, kiedy myślę o ulubionych lekturach, to są baśnie Andersena. I chciałam Wam pokazać też tutaj takie najstarsze wydanie, jakie posiadam tych baśni Andersena. W bardzo znanym tłumaczeniu Stefanii Beylin i Jarosława Iwaszkiewicza z ciekawymi rycinami. Tutaj Wam fragment pokażę. Ja bardzo lubiłam też te rysunki. Tutaj na przykład jest baśń Cień, taka mniej znana. No oczywiście najbardziej znane, no to wiadomo, Krzesiwo, Kalosze Szczęścia, Dziewczynka z zapałkami, Królowa Śniegu. Bardzo lubiłam te baśnie i bardzo się cieszyłam, kiedy one były rzeczywiście w szkole. To była wczesna podstawówka. Ja bardzo często do nich wracam. Dzisiaj nie będę Wam zresztą książek pokazywać, dla tych baśni robię wyjątek. Będę pokazywać Wam grafiki, więc no Andersen zdecydowanie numer jeden. A dalej to już jest tak, literatura skandynawska, oczywiście Dzieci z Bullerbyn przede wszystkim. Lubiłam prawie wszystkie książki Astrid Lindgren, ale wydaje mi się, że chyba tylko Dzieci z Bullerbyn były lekturą. Bardzo lubiłam też taką lekturę polskiego pisarza Czesława Centkiewicza, Anaruk chłopiec z Grenlandii. Ja tę książkę czytałam chyba kilkanaście razy. Zresztą autor napisał też Zaczarowaną Zagrodę, napisał, mm, napisał też taką książkę o Darpi syn Egigwy chyba, coś takiego było. Także no, był swego czasu popularnym autorem. Nie wiem, jak to jest dzisiaj, chyba też to nadal jest lektura. Doktor Dolittle i jego zwierzęta, była taka seria. Nie pamiętam, czy całą przeczytałam, no ale na pewno te chyba pierwsze czytałam i chyba właśnie Doktor Dolittle i jego zwierzęta i chyba Cyrk to były lektury. Także bardzo, bardzo mi się podobała. Oczywiście Karolcia.
Jej niezapomniana, tajemnicza, zaczarowana kredka. Tak, Maria Kruger to też była autorka mojego dzieciństwa i też to była jedna z moich ukochanych lektur. I Mikołajek. I Mikołajek, powiem Wam, że seria właśnie Sępego i Gościnnego to jest, to jest lektura, co do której ja nie mam pewności, czy ona na pewno była omawiana, czy to przypadkiem nie było po prostu przeze mnie czytane, bo też w gronie moich rówieśników myśmy się zaczytywali w Mikołajku. Bardzo ta seria była popularna, jeszcze w takich starych wydaniach i naprawdę głowy sobie nie dam uciąć. Wpisałam sobie to tutaj, bo tak kojarzę, wydaje mi się, że była. Dzisiaj na pewno jest. Moi synowie mają już nowe, piękne wydania. Zresztą to też z Mikołajkiem jest tak, że on był wydawany, oni najpierw chyba to publikowali gdzieś tam we Francji jako komiks, potem zrobili z tego zbiory, z tych zbiorów swoich zrobili właśnie pojedyncze książki, a w latach dwutysięcznych już córka Gościnnego zdecydowała się na trochę inny podział tych, tych opowiastek z rysunkami i wydała to w trochę innych, tak jakby w innych zestawieniach. Wyjątkowo, moim zdaniem, ta lektura się nie zestarzała i pomimo, że ona nie jest z naszego pod-, polskiego podwórka, to jakoś wyjątkowo do wyobraźni też polskiego czytelnika przemawiała. Także ja Mikołajka uwielbiałam już tak zupełnie niezależnie od tego, czy to y, była wtedy lektura, czy nie. Z późnej podstawówki to na pewno był w moim przypadku Henryk Sienkiewicz, którego bardzo cenię jako pisarza. Konstruował świetnie fabułę, potrafił pisać, pisał świetnym stylem i też tworzył takich pełnokrwistych bohaterów. A lekturami, które ja bardzo lubiłam, to było W pustyni i w puszczy i Krzyżacy. Zwłaszcza w przypadku tej drugiej książki, no byłam chyba w mniejszości. Bardzo wielu moich kolegów, koleżanek nie znosiło Krzyżaków, a ja lubiłam tę epokę historyczną i w ogóle Krzyżaków pamiętam, że czytałam w pokoju pod kołdrą z latarką, bo mama przychodziła do pokoju i kazała mi wszystkie lampki gasić, było już późno, a mnie tak wciągała ta fabuła. I tak mi się to świetnie czytało. Później z Sienkiewiczem było już różnie. Nie byłam wielką fanką trylogii, ale nadal uważam do dzisiaj, że to jest pisarz, który pisał świetnie i w moim przypadku uważam, że Sienkiewicz w ogóle w dużym stopniu przyczynił się do no, mojej pasji czytelniczej. Co dalej? Lubiłam Balladynę Słowackiego. Potem były takie lektury dotyczące wojny. Podobały mi się Kamienie na szaniec. Widziałam też adaptację oczywiście akcji pod Arsenałem, ale tak, ta lektura jest taką lekturą, która często przychodzi mi na, na myśl. Ja ją dosyć mocno przeżyłam. A kolejną książką, ale to już w ogóle na innym poziomie, która mnie olśniła i, i bardzo poruszyła, to był Pamiętnik z Powstania Warszawskiego Mirona Białoszewskiego. To książka, która w ogóle pokazała mi, jak można zupełnie inaczej pisać o wojnie, jak można te tematy odpatetyzować, jak można w ogóle pisać zupełnie innym stylem, nie stylem takiej klasycznej opowieści, ale w ogóle takim językiem zasłyszanym na ulicy, językiem mówionym.
Bardzo lubię tę lekturę. I chciałam jeszcze wymienić poezję Krzysztofa Kamila Baczyńskiego, bo ogólnie z wierszami było kiepsko w podstawówce i w ogóle te jakby wiersze z, ze starej Polski, tak zwane fraszki i tak dalej, to niespecjalnie mi się podobało i też, no może nie miałam też szczęścia do dobrych nauczycieli w podstawówce, e, więc z tej poezji no tylko Krzysztof Kamil Baczyński. Ale już ciekawsze lektury z tych ulubionych są w liceum. To jest Wesele na pewno Wyspiańskiego, Kwiaty zła Charlesa Baudelaire'a, tutaj jedyna też poezja. Baudelaire w ogóle świetnie został jakby zaklasyfikowany w tej liście lektur w odpowiednim momencie, jeśli chodzi o wiek takiego no, licealisty powiedzmy, bo to jest taki etap, kiedy człowiek się no, buntuje, jest w jakiejś takiej opozycji i ta poezja taka obrazoburcza, no też taka mocno dekadencka, świetnie trafia, mi się wydaje, w tym wieku właśnie do wyobraźni odbiorcy. Ja zresztą Kwiaty zła polecam ogólnie już tak niezależnie od tego, że to było w kanonie i jest chyba nadal w kanonie lektur. Wspaniała powieść Reymonta Ziemia obiecana, kolejna, jedna z moich ukochanych książek. Dostojewskiego Zbrodnia i kara, Dżuma Alberta Camus. No cudowna, głęboka powieść, do której wracać można właściwie zawsze. Medaliony Zofii Nałkowskiej muszę wymienić, to jest najlepsza moim zdaniem pozycja z tych lektur obozowych, z tak zwanej literatury no, nazywanej łagrową. Ja uważam, że w tej książce zostało zawarte wszystko, co jest najważniejsze, żeby młody czytelnik mógł sobie uporządkować pewne kwestie związane z tamtymi strasznymi czasami. Mała Apokalipsa Tadeusza Konwickiego, jedna z moich też ulubionych lektur. Od Małej Apokalipsy zaczęła się moja fascynacja prozą Konwickiego. Na tyle świetnie była omawiana przez naszą polonistkę. Miałam bardzo dobrą polonistkę akurat w liceum, to już miałam szczęście. I ona nam przybliżyła niesamowity kontekst, historyczny kontekst właśnie Polski komunistycznej, P R L-owskiej, żebyśmy mogli dobrze zrozumieć, bo wydaje mi się, że bez tego odpowiedniego wprowadzenia takiego młodego czytelnika trudno jest chyba zrozumieć tę powieść. I Tango Sławomira Mrożka zamyka listę lektur ulubionych. I ponieważ strasznie się rozgadałam przy tym pierwszym, ale najtrudniejszym pytaniu, to teraz wypadałoby trochę przyspieszyć. Kolejne pytania będą chyba już trochę łatwiejsze i szybciej mi pójdzie. Drugie, najgorsza lektura, jaką przeczytałam. Tutaj nie mam wątpliwości. Najgorszą lekturą, jaką przeczytałam, była Siłaczka Stefana Żeromskiego. I ja w ogóle niespecjalnie lubię i niespecjalnie cenię Żeromskiego. Generalnie pewnie wyrzuciłabym większość książek z kanonu lektur Żeromskiego. Absolutnie bezapelacyjnie w tej konkurencji wygrywa Siłaczka. Ale też nie lubiłam, i tutaj dodam, nie lubiłam nowelek sienkiewiczowskich w stylu Janka Muzykanta, czy też właśnie Prusa Antka. To były właśnie lektury, które, których kompletnie nie poczułam. Nie poczułam też Hemingwaya i jego książki Stary Człowiek i Morze.
Wydaje mi się, że w ogóle, nie wiem, może akurat w tym danym momencie ta książka do mnie nie trafiła, ale nie poczułam tej relacji tego starszego człowieka, bohatera, głównego bohatera, jego relacji z tym małym chłopcem i w ogóle zmagania z tą książką. Ja się tak śmieję dzisiaj, jak sobie o tym myślę, że te zmagania moje z tą książką przypominały zmagania tego głównego bohatera rybaka z rybą, z której na koniec zostaje sam szkielet i głowa. Strasznie się męczyłam czytając. Przeczytałam to oczywiście, ale no była to jedna z najgorszych lektur. I też potem jakoś niespecjalnie było mi blisko do prozy Hemingwaya. Ja jej do dzisiaj w pełni nie doceniłam. Trzeci punkt. Lektura, której nie przeczytałam. Ja powiem Wam szczerze, nie miałam problemu z czytaniem lektur. Uważałam, że to jest coś normalnego. Ja zawsze lubiłam czytać książki, więc też czytałam lektury, a że wśród tych lektur zdarzały się kiepskie książki, no to tak jak wśród książek, które dzisiaj czytam, też się zdarzają gorsze książki, więc też całego takiego oburzenia, że, że lektury zniechęcają do czytania, ja do końca nie rozumiem. Dlatego też nie było za wiele lektur, których ja nie przeczytałam i to wynikało głównie z tego, że chyba byłam chora i nie przeczytałam Gloria Victis Orzeszkowej i jakoś nigdy nie, nie wracałam do tego pomysłu, żeby po to sięgnąć. Nie wiem, może polećcie mi, czy warto przeczytać Gloria Victis. I tutaj Was zdziwię, nie przeczytałam opowieści wigilijnej, która była też lekturą. I to na, to na pewno byłam wtedy chora, ale potem, jeśli chodzi o Dickensa, którego ja bardzo cenię, widziałam mnóstwo adaptacji opowieści wigilijnej. Widziałam różne filmy, począwszy od no, takiej bardzo znanej z lat pięćdziesiątych, Scrooge. Widziałam oczywiście wigilijne show, czyli z Billem Murrayem. To jest taka bardzo nietypowa, niewierna, powiedzmy, adaptacja. Zemeckisa bardzo lubię opowieść wigilijną, to już taka z tych bardziej nowszych. I nigdy jakoś, ponieważ wiedziałam, o czym to jest, znam bohaterów, nie przyszło mi do głowy, to znaczy nie przyszło, być może mi przyszło, ale jednak nie zmotywowałam się do tego, żeby sięgnąć po książkę. Więc to taki trochę paradoks. I gdyby też patrzeć na lektury w czasie, kiedy one były czytane w szkole, kiedy były omawiane, to też nie przeczytałam w całości wtedy Lalki Prusa. Tak a propos dzisiejszej mojej tutaj wizytówki, w której do, przychodzę do Was się tu zaprezentować na tym filmie. Nie przeczytałam Lalki, powiem Wam, w całości, pomijałam fragmenty, pamiętniki starego subiekta Rzeckiego, ponieważ one mnie wtedy potwornie nudziły. Ja po prostu do Lalki wydaje mi się, że musiałam dojrzeć. Kolejny punkt. Lektura, którą przeczytałam więcej niż jeden raz. I tu sobie musiałam tak mocno, mocno się zastanowić, jak to było, więc tak, Małą Apokalipsę chyba trzy razy, Dżumę co najmniej dwa razy, Rozmowy z katem dwa razy i chyba ze trzy razy Zdążyć przed Panem Bogiem Hanny Krall. To są te książki, które które czytałam kilkukrotnie. No niezmiennie oczywiście baśnie Andersena wielokrotnie, no ale one są poza wszelkim kanonem. No i gdyby liczyć też adaptacje teatralne, no to Tango Mrożka i Wesele Wyspiańskiego, no to też był tak jakby można powiedzieć, że lektura kilkukrotna. Piąty punkt, lektura, do której powróciłam po latach. To jest szczególne pytanie, trochę podobne do tego pytania czwartego, bo w sumie no więcej niż jeden raz, no to jak, jeśli powróciłam po latach, no to czytałam <laughs> więcej niż jeden raz. Ale ja to pytanie odbieram tak troszkę, że lektura, do której wróciłam, czyli właśnie albo nie doczytałam, albo nie zrozumiałam, powiedzmy, czy też może nie doceniłam w, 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 w tych latach wcześniejszych, na etapie, kiedy czytałam to jako lekturę obowiązkową. Wróciłam do książki Noce i dnie Marii Dąbrowskiej, którą bardzo doceniłam i uważam, że Dąbrowska w Nocach i dniach przedstawiła niesamowitą, niezwykłą panoramę społeczną i na tle jakby tej opowieści skonstruowała znakomitych bohaterów, których my doskonale rozumiemy. Nawet nie tyle, że ich lubimy, czy się z nimi jakoś tam utożsamiamy, ale my rozumiemy ich motywacje, ich wybory, ich temperamenty. To się niezwykle Dąbrowskiej udało. Uważam, że to jest świetna powieść. Znakomita jest też jej filmowa adaptacja Antczaka, którą w ogóle uważam za arcydzieło. Wróciłam też po latach do sklepów cynamonowych Brunona Schulza, dlatego że ja się nimi zachwyciłam w liceum, ale ja mam wrażenie, że ja ich nie doceniłam, wtedy nie zrozumiałam do końca tej głębi metafory, tego, co on wyczyniał z językiem, tej wyobraźni niesamowitej, słowotwórczej. Czytałam potem już takie teksty krytyczne i tutaj świetne teksty o Schulzu pisał Tadeusz Breza i przeczytałam te sklepy cynamonowe jeszcze raz po latach. I to było dla mnie no, olśnienie niemalże, jak można tworzyć literaturę, w jak sposób niekonwencjonalny, nie sposób tradycyjny, w sensie takiej opisowej narracji, polegającej na takim no, bardzo realistycznym jednak opisie. No to tutaj było wyjście w baśniowość, w oniryzm. To było dla mnie niesamowite odkrycie i niesamowite spotkanie. Zresztą fascynacja też Schulzem trwała dosyć długo. I potem też innymi twórcami, równie znakomitymi z epoki dwudziestolecia międzywojennego. Ale tak, sklepy cynamonowe są lekturą, do której powróciłam po latach. No i powróciłam po latach do tejże oto lektury Lalka. I tu chciałam Wam też powiedzieć, yy, przypomnieć, niektórym może polecić, bardzo fajne opracowanie yy, noblistki Olgi Tokarczuk, Lalka i Perła. Bardzo ciekawe studium na temat lalki. Zupełnie byście się nie spodziewali, jak można ustawić sobie spojrzenie, jak patrzeć na tę książkę, wyjąwszy zupełnie ją z historii literatury i z patrzenia na nią w kontekście epoki, w której powstała. To jest taki zapis, taki prywatny notatnik, który Olga Tokarczuk sobie prowadziła, czytając chyba po raz trzeci czy czwarty Lalkę. I ja tutaj bardzo dużo też dla siebie odkryłam, między innymi odkryłam niesamowite zestawienie relacji głównych bohaterów, męskich i kobiecych. Jeżeli jesteście ciekawi, to ja Wam polecam Lalkę i Perłę Olgi Tokarczuk i to jest właśnie ta druga książeczka papierowa, którą <laughs> dzisiaj zamierzałam Wam pokazać. I przechodząc do kolejnego pytania. Lektura szkolna, którą przeczytałam, zanim dowiedziałam się, że jest lekturą. Myślę, że to było W pustyni i w puszczy, które czytałam przed omawianiem jej w szkole. Ten obcy na pewno czytałam przed omawianiem w szkole. Łagodna Dostojewskiego. Łagodna chyba w ogóle była na liście tej, tych lektur nadobowiązkowych, także to chyba są trzy. Więcej sobie nie jestem w stanie przypomnieć. Kolejne pytanie. Lektura szkolna, którą czytałaś niedawno, którą czytałam niedawno. Musiałam się zastanowić, ale to było chyba w ponad rok temu Awantura o Basie z młodszym synem Kornela Makuszyńskiego. I tu było zaskoczenie. Moje młodsze dziecko kompletnie nie poczuło tej książki. Ja powiem Wam szczerze, że też jednak troszkę byłam zdziwiona, bo zapamiętałam te książki Makuszyńskiego jako książki wyjątkowo radosne. Książki, które mnie niosły, pamiętam, ja uwielbiałam, czy to Szatana z siódmej klasy, czy Szaleństwa Panny Ewy, czy właśnie Awanturę o Basie, a niestety tutaj, no to nie było zbyt mm, optymistyczne spotkanie. E, nie podobała się ta książka mojemu synowi. Teraz jest pytanie trudne też, bardzo rygorystyczne, lektura, która powinna zniknąć z kanonu. No to ja już tam zaczęłam mówić, co ja bym tam przy którymś pytaniu tych najgorszych lektur, co ja bym tam powywalała z tego kanonu, to oczywiście powinien zniknąć Żeromski w jak największej ilości. Właściwie zostawiłabym Przedwiośnie, a siłaczkę rozdziobią nas kruki i wrony, syzyfowe prace ja bym zrobiła out, ale oczywiście to jest tylko odpowiedź na pytanie w booktagu, bo wiadomo, że no, no ja nie jestem specjalistą od układania listy lektur, więc y, po prostu nie lubię Żeromskiego i jakby tylko do tego to się sprowadza. Zniknęłaby, gdybym trzymała tę czarodziejską różdżkę z kanonu też Nasza szkapa. Bardzo nie lubiłam tej lektury. Zniknęłyby te nowelki, o których mówiłam, Antek, Janko Muzykant i w zasadzie wiecie co, chyba wszystko. Może ewentualnie Dziady przesunęłabym do listy lektur mm, tych nadobowiązkowych, bo z dziadami jest duże, duże wyzwanie, w jaki sposób je tym młodym czytelnikom przybliżać. To jest najczęściej jednak męczarnia i wydaje mi się, że dla rzeczywiście osób na tym profilu humanistycznym tak, dla tych pozostałych jakiś niewielki fragment albo przynajmniej w ramach nauki historii, literatury bym zostawiła. O wiele lepiej czyta się Pana Tadeusza, jeśli już mam być szczera. Dziewiąte pytanie. Książka, która według mnie powinna być lekturą. Wydaje mi się, to jest moje takie osobiste zdanie, że na pewno coś z gatunku młodzieżowej fantastyki dobrze, żeby się znalazło, bo to jest gatunek, który jest przez młodych ludzi chętnie czytany, oni chętnie po to sięgają.
Popularność Harry'ego Pottera też tego dowodzi. Mój syn przeczytał siedmioksiąg i jest nim zachwycony, ale też jakiś baśniobór teraz czyta i mówi, że mu się bardzo podoba, więc to jest, słuchajcie, taki gatunek, który wydaje mi się, że też niesie za, niesie ze sobą duże zróżnicowanie i tam na pewno można wybrać tytuły mniej, bardziej wartościowe i te bardziej wartościowe wybrać jako lekturę szkolną. Może jakieś reportaże bym zaproponowała, ale tutaj, tutaj byłoby już ciężko. Raczej w liceum i to raczej bliżej klasy maturalnej. Jakieś takie reportaże pokazujące inne kultury na świecie, może reportaże Wojciecha Tochmana, chociaż nie wiem, czy nie są zbyt drastyczne, Jacka Hugo Badera. I taka książka, którą czytałam w tym roku, przychodzi mi do głowy, to jest Złodziejka książek Markusa Zusaka. To jest książka, która w sumie jako, dla mnie, jako dorosłej osoby, wydawała mi się trochę naiwna i ona mnie jakoś tam nie powaliła na kolana, ale była ładnie napisana i prezentowała dosyć ciekawy sposób te treści wojenne. Wydaje mi się, że jednak w nieco inny sposób niż taki, do którego no, moje pokolenie było mm, przyzwyczajone. Więc ja bym tę Złodziejkę książek proponowała. Jest też kolejne pytanie, które dla mnie jest trochę niezrozumiałe w takim sensie, że nie wiem, co mam na nie odpowiedzieć. Idea lektury dowolnej, czyli uczeń wybiera sobie książkę i ją proponuje. Co ja o tym sądzę? Jak każda idea brzmi bardzo dobrze, ale nie wiem, jak miałoby to wyglądać w praktyce. To znaczy bardzo fajnie jest, żebyśmy sami sobie wybierali lektury, ale jeżeli mamy no, trzydzieści osób w klasie i to jeszcze takich osób no, w bardzo młodym wieku nie wiem, i jak mielibyśmy omawiać te lektury, nie wyobrażam sobie, jaka miałaby być konwencja tego. Chyba w trochę innym modelu edukacyjnym niż polski, no bo wtedy czy uczeń miałby rozmawiać sam ze sobą, czy tylko z nauczycielem, czy wtedy nauczyciel miałby te książki czytać razem z uczniami wszystkie, czy wszyscy mieliby czytać te wszystkie propozycje, no to wtedy znowu by nam się stworzyła lista, która byłaby obowiązkowa dla wszystkich i więc to jest taki trochę jaki ma dwa końce. Nie wiem, czy nie, nie lepiej jednak, żeby był jednak stały kanon przez specjalistów układany pod warunkiem, że będzie on aktualizowany o te jakby pozycje nowe. Dobrnęliśmy do końca tego book tagu. Bardzo ciekawy był dla mnie ten book tag i takie spotkanie z lekturami. Ja mam takie podejście, no jakby już powtórzę to, co mówiłam, że do lektur podchodzę tak, jakby podchodziłam, będąc uczennicą, bardzo zadaniowo. A ponieważ lubiłam czytać, no to jeszcze tym bardziej miałam w tym więcej przyjemności. Bardzo Wam polecam obejrzenie tego filmu Pani Ani. Tam jest takie, taka refleksja Pani Ani jako wieloletniej nauczycielki, która trochę Tak jakby sprowadza do parteru, sprowadza na ziemię takie wysoko idealistyczne spojrzenie autora książki, której, której omawia właśnie na temat tego, jaka powinna być szkoła, jakie powinny być lektury, jak to wszystko pięknie powinno wyglądać. No i ja nie jestem zwolenniczką wielkich rewolucji, to jednak wydaje mi się, że akcent rozłożyłabym oprócz tego, że powinno się wiele w tej szkole zmienić, to bym jakby położyła go również na pewną odpowiedzialność rodziców, którzy też trochę powinni się, nie wiem, czy przejąć, czy może przynajmniej zainteresować tym, czy w ogóle ich dzieci czytają, czy cokolwiek czytają, czy sięgają po książki i jak czytają, czy z nimi w ogóle rozmawiają, bo mam takie wrażenie, że dzisiaj, jeśli chodzi o lektury, to rodziców oczekiwania są takie, że dzieci powinny czytać i powinna ich do tego namawiać wyłącznie szkoła. Jeśli chcecie, to podzielcie się swoimi uwagami dotyczącymi lektur. Byłabym chyba najbardziej ciekawa oczywiście usłyszeć, jakie były Wasze ulubione lektury, do jakich lektur właśnie wróciliście po latach, czy w jak inny sposób je odebraliście, czy mieliście jakieś takie przejścia z książkami, że na przykład nie przeczytaliście całości, tak jak ja miałam z lalką, ale też jakich lektur nie lubiliście i jakie byście na przykład kompletnie no, z tego kanonu wyrzucili. No i tradycyjnie dziękuję Wam serdecznie za uwagę, za obecność, no i za te subskrypcje. Dzięki. Pozdrawiam.